Witamy w portalu biletyautokaraowe.pl. Za chwilę dowiesz się, jak za naszym pośrednictwem kupić bilety autokarowe. Pamiętaj, że w razie problemów z zakupem możesz skorzystać z natychmiastowej pomocy. Aby to zrobić, uruchom komunikator w polu Pomoc konsultanta online. Aby zakupić bilet, skorzystaj z wyszukiwarki na stronie głównej Wyszukaj i kup bilet autokarowy. Wybierz kraj wyjazdu i kraj docelowy, a następnie kliknij Dalej. W ten sam sposób wybierz miasto, z którego wyjedziesz i miasto docelowe. Kliknij Dalej. Określ, czy bilet ma być jednostronny czy dwustronny. Wskaż liczbę pasażerów i datę wyjazdu. W przypadku biletu powrotnego wskaż także datę powrotu. Możesz wybrać bilet otwarty, wówczas datę powrotu określisz kiedy zechcesz, po zalogowaniu się w naszym portalu. Gdy ustalisz parametry podróży, kliknij Szukaj. Pamiętaj, że nie wszystkie połączenia są obsługiwane codziennie. Jeśli okaże się, że żaden kurs nie jest dostępny w wybranym dniu, zaznacz inną datę i ponów wyszukiwanie. Wybierz jeden z dostępnych kursów, klikając okrągłe pole z lewej strony. Aby poznać szczegóły przejazdu, najedź kursorem na znak zapytania lub kliknij Rozkład. W przypadku biletu dwustronnego wskaż także kurs powrotny. Pamiętaj, że musisz wybrać przejazd oferowany przez tego samego przewoźnika. Widoczna cena dotyczy kursów w obie strony. Po dokonaniu wyboru kliknij Dalej. Wypełnij formularz danych osobowych pasażera i zaznacz taryfę, według której naliczona zostanie cena biletu. Jeśli wybierzesz taryfę inną niż normalna, będziesz musiał wypełnić podstawę do zniżki w polu znajdującym się poniżej. Będzie to na przykład data urodzenia w przypadku zniżki dla dzieci, czy numer identyfikacyjny w przypadku karty stałego klienta. Zapoznaj się z warunkami przejazdu. Wyświetlisz je, klikając wskazany link. Potwierdź, że znasz warunki przejazdu i zgadzasz się na nie, zaznaczając kwadratowe pole. Następnie kliknij przycisk Akceptacja. Zapoznaj się z regulaminem serwisu.
Ponownie potwierdź, że znasz warunki i zgadzasz się na nie. Kliknij Dalej. Upewnij się, że dane transakcji są poprawne. Jeśli nie, kliknij Powrót i wprowadź niezbędne zmiany. Następnie kliknij przycisk Kup bilet. Przejdziesz do panelu opłat. Zobaczysz listę podzieloną na trzy sekcje: płatności przelewem automatycznym, płatności kartą i płatności przelewem ręcznym. Wybierając płatność przelewem ręcznym, możesz zapłacić za bilety w tradycyjny sposób w okienku bankowym. Gdy dokonasz wyboru, kliknij Dalej. Jeśli wybrałeś opłatę przelewem automatycznym lub kartą, zostaniesz przeniesiony na stronę płatności. Po opłaceniu zamówienia trafisz z powrotem na stronę biletyautokarawe.pl, gdzie będziesz mógł wydrukować bilet. Dodatkowo zostanie on wysłany na adres e-mail podany w formularzu zamówienia. Dzięki temu będziesz mógł wydrukować go później, logując się w naszym serwisie. Życzymy miłej podróży.